Witam was bardzo serdecznie, moje byczki malinowe, w kolejnym odcinku z Casehuga, gdzie weszła nowa tutaj skrzyneczka na stronie, gdzie mamy tutaj, no nie jakieś mega, mega, mega ogromne procenty na wydropienie kosy, ale będziemy próbować tutaj jak największą ilość tych kos wydropić dzisiaj. Mamy tutaj trzynaście tysięcy, wszystko to właśnie wydamy na tą skrzynkę, ale zanim to informacyjnie tutaj konkursik, bo już sporo czasu minęło. Za chwilę będzie się kończył dla osób płacących z moim kodem adiksoon. Jeśli wpłacaliście albo macie zamiar, link do konkursu macie w opisie filmu oraz w przypiętym komentarzu. Konkursik kończy się dokładnie za osiemnaście godzin, więc zapraszam serdecznie, ale również w tym odcinku macie do zgarnięcia tutaj takiego skina, że wziąć udział na niego należy zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, zostawić łapkę w górę, skomentować ten odcinek, a jeśli mnie lubicie, chcecie mnie wesprzeć, możecie właśnie tutaj w tym... Oho, kurza stopa. Jeszcze raz, again. Możecie właśnie w tym miejscu pisać mój kod adiksoon przez dwa O, gdzie dostajecie dwie darmowe skrzynki oraz dziesięć procent więcej do depozytu przy wpłacie. Pamiętajcie również, że strona jest przeznaczona tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. No to próbujmy szczęścia, próbujmy szczęścia. Może nawet sobie otwierajmy po pięć skrzynek, żeby to płynnie nam tutaj przechodziło. Jednak troszeczkę tych skrzynek dzisiaj sobie tutaj otworzymy. I zobaczymy właśnie, co tutaj oprócz tych kos może nam tutaj lecieć i czy w ogóle w ja-, z jaką częstotliwością ta skrzynka będzie nam zwracać. O cholera ty! No początek dobry. Początek naprawdę dobry. Dwa ra-, dwa razy otworzyliśmy, dwa razy oddało, trzeci raz no już tutaj zabiera, lecimy. No my polujemy tutaj na koskę, jestem ciekawy. Nie no, jedna kosa musi. Przynajmniej jedna kosa, mam nadzieję, że nam tutaj wypadnie, nie? Bo jak nie będzie przynajmniej tej jednej, to będzie naprawdę niesa-, niesamowita lipa. Obstawiam, że raczej, raczej nam się ta inwestycja nie zwróci na dziewięćdziesiąt procent. No chyba że faktycznie przyfarcimy te kostki na tych małych procentach. No zobaczymy. Jak na razie też widzę, że tak od, jak zabiera, to tak w granicy dziewięćdziesięciu do stu złotych zawsze oddaje. Więc to też nie jakoś tak mega, mega dużo. Toxic... O! Toxic, toxic, no i takie rozdania to ja rozumiem. Jakby tak nam tutaj sypało, chyba musimy, wiecie co odpalić? Szybki tryb. Szybki trybik odpalmy tutaj, bo naprawdę jakbyśmy mieli tutaj to kręcić tak wszystko. Jest pierwsza. Jest pierwsza. Nie wiem po ilu, ale mamy pierwszą. Czy to jest jedyny stan? Yy, tak, to jest jedyny stan. Jedyny stan tej kosy, więc pierwsza kosa zaliczona. Ty, no jestem ciekawy, no szy-, do, dosyć powiem wam, szybko nam ta kosa wypadła. Więc może nie będzie aż tutaj takiej tragedii z tą skrzynią.
No i może, no, może no, mówiłem tak, dziewięćdziesiąt procent, że nam zabierze. Teraz daję pięćdziesiąt procent. Albo zabierze, albo nie. Zobaczymy, jak to pójdzie. Jak na razie jedna kostka, bardzo dosyć szybko nam tutaj wypadła. Zobaczymy, czy jeszcze drugą tutaj przyfarcimy. Widzę, że często tutaj ten digielek wypada, ten akaczyk, no one coś tutaj są te skiny warte. Więc... Więc do-, lepiej, żeby leciały niż nie, bo widzę, że pojawiały się tutaj też takie gorsze rozdania, gdzie dostajemy po pięćdziesiąt czterdzieści złotych. No a takie rozdania to zdecydowanie nas tutaj dobijają. I widzę, że kurczę, jest tragedia. Nie chce ta kolejna kosa wypaść. Skinki tak, no ja przy takich dobrych rozdaniach to widzę powyżej dwustu złotych nawet się tutaj trafiają. Ale my tu potrzebujemy kosy, żeby tutaj taka ilość tych skrzynek nam się zwróciła, to potrzebne są tutaj kosy. A jak na razie jest tylko i wyłącznie jedna. Były do-, było dobrze, było dobrze, początek był dobry. Teraz już widzę, że coraz częściej daje po sześćdziesiąt, siedemdziesiąt złotych. O, znowu pięćdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt siedem. No dawaj tą kosę jeszcze jedną, no jakby przynajmniej jeszcze jedną zarzuciło, nie? O, A W P, dobra, A W P nam zwróciła wcześniej, tamta za pięć praktycznie skrzyneczek, więc elegancja Francja. osiemdziesiąt trzy, sto trzydzieści dwa, dziewięćdziesiąt trzy, no kurcze pieczone. Nie da tej kosy. Jak na razie jedna kosa. sześćdziesiąt dwa, no znowu, no ten digielek spoko, ten digielek dobrze leci, nie? Znowu digielek. Chyba się zakończy na jednej kostce, nie? Szybko wyleciała. I byłem zadowolony, bo myślałem, że kurczę, faktycznie jak już tak jedna szybko poszła, to myślę, że druga to będzie formalność. Ale jednak nie. Jednak nie i zobaczymy, co się będzie działo w naszym ekwipunku. Czy ten opening nam się w ogóle zwróci? To jest dobre pytanie. Czy tu będziemy mieli z tej skrzynki zwrot, otwierając taką ilość tych skrzyń? To będzie dosyć ciekawe. Akaczyk za sto dwadzieścia pięć, ładnie. Dosyć ładny, ale no, cieszyć się z niego nie możemy, bo dużo on raczej nie zmienia, jak jesteśmy na minusie. I uwaga, ostatnie skrzynie. Czy jeszcze jedna kosa na zakończenie, tak żeby łupło. Tak żeby łupło. I ostatnie tu trzy. A nie, dwie. Co się dzieje u nas w ekwipunku?
Ja pierdzielę, czekajcie, czekajcie, by nie możemy sprawdzić, bo ja jeszcze miałem tutaj ten A W P, dobra, sprzedam ją. Jeszcze chyba coś miałem. Ale to i tak już widać, sprzedaliśmy. Odświeżymy, jest minus. No jest minus. dwanaście, jest minusik niestety. Dobra, to A W P sprzedaliśmy, te skinki sobie zatrzymajmy. Może tutaj wlećmy w bitwę i odkujmy się za to, co straciliśmy na bitwie. Stwórz. Let's go. Może byśmy nawet teamówkę zrobili. O, troszeczkę przerwy powiem wam, że miałem od tych teamówek, a ja teamówki dosyć tutaj na Casehugu lubię. Dobra, wejdźmy, dajmy tego wariata. dziesięć tych wariatów, dajmy sobie bitwę. Dwóch graczy, zapraszam tutaj bota isamu do tańca. Oj. To niech będzie w przeciwnej drużynie. Przez przypadek kliknąłem, ale może, może tak ma być. Może o to właśnie chodzi. O kur... O kurwica. No lepszego początku sobie chyba wymarzyć nie mogliśmy. Chłop trafił sześć tysięcy kosę. I raczej, raczej tą bit... No to teraz już nie raczej, tylko już na sto procent możemy tą bitwę sobie pooglądać. I tylko pomarzyć. O, teraz dla mnie kosa. Okej, to może jeszcze... Trzeba pamiętać, że to są bitwy na dwie osoby. I tu i ja, i on. Jakiś jeden dobry traf, jakbyśmy we dwójkę trafili jakieś dwie kosy, nawet za trzy kafle, to wyjdziemy na prowadzenie. Ale teraz znowu oni, Jezu drogi. Jezu drogi. Dwie skrzynie. Niestety. Tu musi się w tej ostatniej skrzynce cud jakiś wydarzyć, żebyśmy to wygrali. Niestety nie ma cudu. Nie ma cudu. Bitwa przegrana. Mieliśmy się odkuć, mamy pięć koła. Ale jeszcze jedną bitwę za piątaka zamon-, zmontuję tutaj. Let's go jeszcze raz tu skrzynię. Styka, styka. Cztery graczy. Siup. Antyterroryści. Dobra, dajcie mi teraz isamu. No i teraz, no musi być ta bitwa, przynajmniej to niech będzie. Kosy, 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 tu są potrzebne jakieś kurcze kosy. Tak jak tamten trafił tego M, tą M dziewięć na początku. No, no. Leci coś? Boże, co jest grane? Co tu się dzieje? No i mamy kosy, no i mamy kosy dla Jorgo. Pierdzielony Jorgo. No i skrzyneczka za sześćset złotych nas może nie wyzerowała, bo jeszcze mamy te skiny z tamtej skrzynki, ale zdecydowanie zdecydowanie narobiła nam troszeczkę problemów.
Koniec, dobra, kończymy, kończymy. <laughs> Mamy te skiny, które tam wydropiliśmy, no jesteśmy dzisiaj na minusie, skrzyneczka, wyszliśmy na bi- minus bitwy, ani jednej dzisiaj nie wygranej. Dziękuję ślicznie widzowie, że oglądaliście ten odcinek, widzimy się w kolejnych. Nara.